A dam się zerżnąć na streamie przy kamerce.
O tak.
Nie mów takim pedalskim głosem, to po pierwsze.
O tak.
Jest, jest jeden warunek.
Ale yy, na stri- yy, powiedz mi, czy na przykład z przodu jest dziurka, czy jej nie ma?
Jaki? A zobaczysz, jak się pojawi, o ile się pojawi, Patryk.
To mi się podoba.
A jest jeden warunek.
Jaki?
A staniesz przed kamerką nago.
Którą?
A tą, przed którą jesteś.
A to musielibyśmy zmienić platformę, moja droga, bo ja się swojego Digidonga nie boję, ale jestem na platformie, gdzie nie mogę pokazywać na gości.
A możesz, pokonsultowałam to już.
Jeszcze raz musisz powiedzieć.
A możesz pokazać.
Nie mogę.
Zobaczymy, czy masz jaja. To jest mój warunek. Jeżeli tak, to po prostu biorę Ubera i przyjeżdżam.
Ale posłuchaj, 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 bo to jest dość istotne.
A
Nie mogę, bo mi się to nie opłaca, bo dostanę tak zwanego bana.